Tam, gdzie chodzę na siłownię, jest taki trener personalny, do którego przychodzą tam ciągle dziewczyny jakieś, nie? W sumie mam 99% jego klientów to same dziewczyny, nie? No i na tej siłce, jak ja byłem wczoraj, to były dwie akurat dziewczyny. No i takie fajne, chude, ładne, zgrabne, wysportowane, widać, że dbają o siebie, nie? I akurat wczoraj miałem dzień nóg, więc po godzinie cardio postanowiłem pójść sobie na taki przyrząd, że leżysz sobie, nie? Tak, w takiej pozycji i wyciskasz na nogi, nie? No i w tej pozycji problematyczne jest to, że jak ten ciężar, a tam sobie no troszeczkę nałożyłem na te nogi, nie? Bo robię 4 serie. Problematyczne jest to, że jak spuszczasz taką dźwignię, to ten ciężar cię przygniata, nie? No a że mam jeszcze duży brzuch, <laughs> no to ten ciężar idzie mi bezpośrednio na brzuch, mi tak zgniata nogi do brzucha. No i ta jedna z tych dziewczyn, no taka fajna sobie, tam ćwiczyła, była bezpośrednio obok mnie na macie i sobie tam z hantlem coś działała, nie? No to ja nakurwiam serię, serię. A i wiecie, jak to fajna, fajna laska obok, no to mówię, dobra, ciśniemy byczki, nie? Ciśniemy byczki, nie? Jeb, jeb, 10, 12 powtórzeń, nie? Spuściłem to tak na nogi już ostatkiem sił i zajebałem nie bąka, nie wiem nawet jak to pisać, to był squeeze, to był taki squeeze po 20 atmosfer.
The squeaker.
<laughs> Ja pierdolę. Ja tak patrzę, ona patrzy. Wziąłem telefon, zrobiłem się czerwony jak kurwa burak. Ja pierdolę. Największy babol w historii, nie?
And then there's the foghorn.
Сука, блять!
Dobra. Kurwa! Nie!
Ja pierdolę! O kurwa! Dobra, no nic kurwa, no nic. Nic z tego nie będzie, nie? Widzieliście kiedyś tyle czartów? Ja pierdolę, ile czartów.
Hello there.
Pięknie. Pięknie. Pięknie!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nie! No kurwa, no nie! Nienawidzę tej gry! Nie pierdolcie, że uda mi się go złapać. Nie gadajcie, że to się uda.
Whoops.
Że... Cofnęło? Czy ja muszę całą turę robić jeszcze raz? <laughs> Kurwa, nie! Co? Jakie ma staty? Ja pierdolę, jakie bydle jebane. Tfu. Ty, to ja! Co chłop ma najebane, au! Może by wziąć na niego takie... Co? A wezmę, kurwa. A zaufam, wezmę. Po co to brałem? Mam ringa, kurwa! Ja pierdolę, no ja to se zawsze wymyślę. Do chuja, co ja mam w tej głowie? To jest jedyna puszka na całej mapie, nie? Ja nie wiem, kurwa, co my żeśmy wymyślili tutaj, grając to gówno. Jeden, no ładnie to zrobił. No. No i wszystko teraz zależy od tej puszki. Wszystko zależy od tej puszki!
Ja pierdolę, no dlaczego, kurwa, no ile można? Ja pierdolę, no nie, no nie, no nie, no puszka, kurwa! Żyjemy! Żyjemy! No i kolejny, no kurwa, jak mnie puszka nie stroluje pierwszy raz w życiu, to będzie dobrze, no. Wchodzę, kurwa. Jak ja nie zrobię, to nikt nie zrobi. Je! Błagam, bez morala. Ja pierdolę, uff. Ty tu? Wait, wait, wait. Ty tu? Dobrze. Ty tu? Ty tu? Dobrze. Dobrze. Def. O Jezus! Pięknie, kurwa!
Tylko kurwa mać. <laughs> Przecież w tej puszce będzie magia. W tej puszce będzie magia. Przecież to kurwa każdy wie. Słuchajcie, jest jeszcze Overlord, nie? Ale nie, no chyba krak, kurwa. Krak z powietrzem nawet tu zrobi robotę. Ja pierdolę mać. To wyjebka jest.
Co? Jak ja głupi, kurwa, jestem! Gdzie są Pegazy, kurwa? Gdzie, kurwa, są Pegazy? Jak się wyjebałem? Kurwa. Koltrona? No i chuj, zjebałem. Co ja odjebałem, kurwa? Nie ten zamek. Dobra, chuj mi w dupę, kurwa.